Czy Jakub Błaszczykowski zagra w tej koszulce od tej rundy, od rundy wiosennej w polskiej Ekstraklasie? O tym powiemy sobie dzisiaj w odcinku, bo chyba wszystkie portale związane z piłką nożną poruszały ten temat, poruszam więc i ja. Powiemy również o tym, o czym dyskutowano wczoraj, bo też wybuchł Twitter, wybuchł internet, Juventus zmienił herb. W zasadzie chyba trzeba to nazwać logiem, to co teraz powstało. Zobaczymy, jak to się zmieniało na przestrzeni czasów, jak wygląda teraz i co w ogóle z tym zrobić, co, co ja sądzę na ten temat. I trzeci temat to będzie dama w barwach Blaugrana i wielka drama z tym związana. <laughs> Jak, jak ja to wymyśliłem, jak się to zrymowało w tym momencie, to nie wiem, no ale jest. Ogromne podziękowania dla pięciuset siedemdziesięciu dwóch, siedmiu, przepraszam, osób, które wczoraj dołączyły do grona subskrybentów kanału Footroll. Za chwilę pęknie nam dwieście tysięcy subskrypcji. Coś niesamowitego, coś nierealnego. Obyśmy jak najdłużej utrzymali takie tempo wzrostu, jest to coś niesamowitego. Także zachęcam do subskrypcji i sprawdzenia, czy subskrypcja nie została Wam cofnięta. I przechodzimy do tematów. Zacznijmy od Kuby Błaszczykowskiego. Wczoraj wybuchła chyba ta, ta informacja przez Polsat Sport podana, że zarząd, znaczy działacze Legii skontaktowali się z Kubą Błaszczykowskim. Sytuacja Kuby Błaszczykowskiego w Wolfsburgu, mówiąc delikatnie, nie jest najlepsza. Kupiony za bodajże sześć milionów euro zawodnik jest głównie rezerwowym. Rozegrał zaledwie dziewięćset sześćdziesiąt minut, z czego część na boku obrony. Wygląda to naprawdę źle również pod kątem naszej reprezentacji. I pojawiły się pogłoski o tym, że Legia chciałaby go wypożyczyć. To na pewno ogólnie dla zawodnika byłaby zmiana na plus. Nie mówię przejście do Legii konkretnie, tylko przejście do zespołu, gdzie miałby zagwarantowane pierwsze miejsce w zespole, miałby się, mógłby się ogrywać i tak dalej. Problem jest taki, on zarabia według źródeł, na które powołuje się przegląd sportowy, dwa miliony euro w Wolfsburgu rocznie. Legia nie byłaby w stanie zapłacić tego typu pensji. Musieliby mocno ją zredukować, co jest oczywiste. I pojawia się problem jeszcze jeden w postaci takiej, że Błaszczykowski przecież jest wychowankiem Wisły Kraków i Błaszczykowski, co bardzo ważne, jest zawodnikiem, który jest dość rzadkim typem zawodnika, bo on, jeżeli coś deklaruje, jeżeli przywiązuje się do barw, to, to widać, że jest to na poważnie. Widzieliśmy to odnośnie Wisły, widzieliśmy to odnośnie Borussii, jak ciężko było mu się z tym klubem rozstać, też jakim uczuciem darzą go kibice właśnie B V B. I pytanie, czy on w ogóle chciałby na coś takiego pójść. Jeżeli chodzi o artykuł na sport kropka p l odnośnie całej sytuacji, oni powołują się na źródła z klubu, które oceniają możliwość tego transferu na dwadzieścia pięć procent obecnie, czyli no powiedzmy sobie, że mało, ale jeżeli w ciągu następnych dwóch tygodni nigdzie go nie wypożyczą, tylko zostanie w Wolfsburgu, to mówią, że szanse wzrosną do sześćdziesięciu procent.
Moim zdaniem są to liczby za wysokie. Moim zdaniem prawdopodobieństwo takiego przejścia na wypożyczenie Kuby do, do Legii to jest dwa procent, co najwyżej w którymkolwiek momencie. Dlatego, że ten zawodnik na pewno dostanie propozycje również z lepszych drużyn, a nawet jeżeli nie lepszych, to z takich, w których no, nie skrzywdzi kibiców klubu, w którym się wychował, czyli Wisły, Wisły Kraków. Na pewno byłaby to decyzja, którą bardzo źle przyjęto by w Krakowie i zresztą ciężko się dziwić. Oczywiście ze swojej perspektywy bardzo bym chciał, żeby Błaszczykowski trafił na Łazienkowską. Po pierwsze dla ligi, <laughs> dla atrakcyjności ligi. Po drugie, no widzieć takiego piłkarza na żywo na meczach, na meczach przy Łazienkowskiej, super rzecz. Po trzecie, ogromne wzmocnienie, jeżeli chodzi o mecze w europejskich pucharach. No o lidze to, to nie, nie mówię. Tak naprawdę same plusy dla kibica, same plusy dla klubu, poza minusami w klubowej kasie, bo na pewno te pieniądze byłyby spore, które trzeba, trzeba by mu płacić. Ale no mówię, nie, nie, nie jarajmy się, mówiąc kolokwialnie, tym wszystkim, bo Kuba najprawdopodobniej, jeżeli nawet gdzieś zostanie wypożyczony, i za to trzymam kciuki, że zostanie wypożyczony, to nie będzie to warszawska Legia. No tutaj przykro mi, że taka jest moja opinia, ale z drugiej strony przecież ja zawsze mówię na odwrót, czyli nie ma za co. Jeżeli jesteśmy przy Legii, wspomnę o Prijowiczu, dlatego że oficjalnie odszedł z Łazienkowskiej i się ludzie dziwią, czemu poszedł do Paoku, Saloniki, przecież to słabszy zespół i tak dalej. Po pierwsze, zarabia tam więcej pieniędzy. Dzień dobry, to już jest główny temat. Po drugie, jest tam trochę lepszy klimat, jeżeli chodzi o pogodę. Możecie się śmiać lub nie, ale są ludzie, dla których takie rzeczy mają znaczenie. Na przykład dla mnie i dlatego mieszkam w Polsce. Naprawdę to są rzeczy dość, dość istotne. Po trzecie, moim zdaniem, jeżeli powiedział już to, co powiedział wcześniej, że jego przygoda w Legii jest zakończona i zrobił smrodu wokół siebie, jeżeli by został, to strzeliłby sobie w kolano. Myślę, że on był tego świadomy. Zupełnie inaczej patrzyliby na niego kibice, działacze, atmosfera była zepsuta, więc moim zdaniem no dobrze, dobrze, że się stało tak, jak się stało. A skoro jeszcze jeden przerywnik możemy sobie zrobić, to wspomnijmy o, o Robenie. Robben przedłużył kontrakt z Bayernem Monachium. Ten zawodnik ma w tej chwili trzydzieści dwa lata. Mówi, że miał oferty z Chin i z innych kierunków atrakcyjnych. Mówi wprost o tym, że Chińczycy oferują kilkakrotnie, pięć lub sześć razy więcej niż oferują kluby w Europie i nie połasił się na te pieniądze, przynajmniej tak zapewnia, no i widzimy, że nie poszedł, także no najprawdopodobniej jest w tym sporo prawdy. I trzeba przyznać, że szacunek dla takich piłkarzy. Sam powiedział, że dziwi się ludziom, którzy w wieku dwudziestu ośmiu lat idą do Chin. Wiadomo, że to są ogromne pieniądze. Nie owija w bawełnę, mówi, że takie, takie oferty trzeba przeanalizować.
Ale w tym wieku, jeżeli odchodzisz do Chin, to swoją karierę sportową no, stawiasz pod ogromnym znakiem zapytania. Jest to oczywiste. Fajnie, że Robben zrobił takie, takie coś. Nie przypuszczałem, że jest to tego rodzaju zawodnik, jeżeli mam być szczery. Jeżeli to prawda, ukłony dla Łysego. Jeszcze niech ma więcej asyst. Nie, żartuję. Zbijamy się śmiechy, chichy, ale nie jest z tym tak źle. No i przechodzimy do nowego herbu Juventusu, bo to jest historia trochę mindfuckowa. Może najpierw tak, pokażę Wam, jak wyglądały herby Juventusu na przestrzeni lat. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty pierwszy projekt, jak widzimy, był już wtedy byczek, były czarno-białe pasy, napis Juventus, który wszyscy dobrze znamy. Później mieliśmy przez cztery lata widoczną zebrę, ale motywy były te same, oczywiście pionowe pasy, później znowu powrót do byka związanego z Turynem. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt sześć to jest, pomijam urodę tego <laughs> herbu, ale to jest to, co mamy obecnie, mieliśmy w ostatnich dwóch, trzech dekadach, z wyjątkiem osiemdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt jeden właśnie, gdzie był tylko ten byk, bo to raczej na zebrę mi to nie wygląda. I później od dziewięćdziesiąt jeden do teraz tak naprawdę ze zmianą w dwa tysiące piątym roku był bardzo podobny herb. Herb od dwa tysiące piątego roku, który mamy, to jest bardzo ładny, nowoczesny herb w moim odczuciu, nawiązujący do historii. Cały czas jest tam ten byk, cały czas są pionowe pasy, napis Juventus, który powtarzał się no, przeważnie na tych herbach Juventusu. Ale to już jest historia. Zobaczcie, jak teraz wygląda herb tego zasłużonego, wielkiego włoskiego klubu. Ja bym powiedział, że to jest logo i to spełnia wszelkie kryteria logotypu jako takiego. I może właśnie powiedzmy sobie coś na ten temat. Pomijmy kwestię beki. Były propozycje takie, że ochrona Juventus to jest nowy herb Juventusu. Genialny tro-, trolling L K S-u, zobaczcie, amatorzy napisali i pokazali swoje, swój herb w zestawieniu z tym Juventusu. Rzeczywiście amatorka. A zanim powiemy, popatrzmy na fanowski projekt koszulek. Oczywiście to jest niestety tylko fanowski projekt z uwzględnieniem nowego herbu. Ta koszulka wygląda nowocześnie, retro, retro znaczek Adidasa. E, oczywiście jest to nierealne, żeby Jeep jako sponsor miał tak mały napis. Zresztą to wygląda trochę, jakby to logo nowej herb, e, herb, logo, nie wiem co mówić, Juventusu było <laughs> logiem Jeepa. Ale do czego zmierzam? Taka zmiana wizerunkowa, unowocześnienie to jest naprawdę gruba sprawa, jeżeli chodzi o zainteresowanie sponsorów, zainteresowanie mediów.
Juventus wykonuje bardzo ważny krok. Ja zaraz dojdę do tego, czy to popieram, czy nie, bo to jest inna kwestia. Ku temu, żeby zmienić trochę postrzeganie klubu z tej starej damy, którą no, klub niewątpliwie jest, to jest ten przydomek. Ale zobaczcie, nie wiem jak wy, ale moje skojarzenie odnośnie tego klubu jest takie, że to jest Juventus, właśnie taka zasłużona marka. Nie postrzegam tego klubu jako nowoczesnego produktu. W tym momencie ten taki rebranding klubu, no brzmi to o- obleśnie, no ale z tym mamy do czynienia. W połączeniu właśnie z tego typu nowym projektem strojów, który no taki nie będzie, ale jakby poszli w coś, w coś właśnie odważnego, nie mówię oczywiście, że rezygnowanie z pionowych pasów czy coś, bo to byłby skandal, pokazałoby taką nową jakość, byłoby to wyciągnięcie ręki do sponsorów, przecież jest tam nowy stadion, jest, są wielkie gwiazdy, wielkie pieniądze, jest szansa na sukcesy i moim zdaniem jest szansa, żeby przyciągnęli hajs. Oni sami mówią, władze klubu, że długo to analizowali, wiedzą, że to wpłynie na poprawę wizerunku w różnych rejonach świata, że to się przyczyni do, do tego, by ta marka była tam coraz popularniejsza. Oczywiście za tym idą pieniądze. I teraz tak. Moim zdaniem, znacie mój romantyczny, romantyczne podejście do piłki, nie ma nic wspólnego z realizmem i jakby zarządy klubów kierowały się moją filozofią, to, to większość by była dużo niżej <laughs> niż jest, to jest, to jest prawda. No ale jako taki futbolowy romantyk nie popieram aż tak radykalnych zmian. Pomijam fakt, że jako logo wygląda to spoko, ale jako herb klubu, jeszcze herb Juventusu patrzę, słabo, naprawdę słabo to wygląda, nie podoba mi się. I dla mnie, no, o ile trumna Legii, nie wiem czy pamiętacie, no to już wyglądało fatalnie, trzeba powiedzieć, no to wygląda lepiej mimo wszystko. Ale nie ma to nic wspólnego z tym Juve, z tym herbem i to jest bolesna sprawa, musi to być też bolesna sprawa dla kibiców, jestem pewien, że tak jest. Popatrzmy, na przykład Manchester City również dokonał zmiany w herbie, ale oni nie odeszli od tradycji, wręcz przeciwnie. Troszeczkę je uprościli, troszeczkę unowocześnili. Tutaj mamy zwrot o sto osiemdziesiąt stopni. Wiadomo, za dwa lata, może za rok, ludzie nie będą o tym myśleć, ludzie się przyzwyczają, skończy się ta cała drama związana ze zmianą herbu. Ta, taka jest kolej rzeczy, tak będzie, należy się z tym pogodzić. Teraz jest gorąco i ludzi to denerwuje. Ale szkoda, że taka duża część historii związana z tym herbem, który dla mnie naprawdę był bardzo ładny. Jeden z ładniejszych herbów, to moim zdaniem był herb Juventusu, super wyglądał. Mam nadzieję, że jak najmniej klubów będzie szło w, ty, w tym kierunku, ale tak jak powiedziałem, rozumiem, że to się naprawdę przełoży. Ma to swoje uzasadnienie marketingowe, uwierzcie mi, że to się przełoży na nowocześniejsze postrzeganie klubów w różnych rejon-, rejonach świata, a co za tym idzie na większe wpływy z tych rejonów. Tak niestety działa ten świat i tak będzie. Na koniec temat pudelkowy, ale dziwi mnie, bo napisaliście mi na stajni, chyba pan Tomasz z Woleja mi napisał, żebym to poruszył. Odnośnie Blaugrana kropka p l. Co zrobiła Blaugrana kropka p l?
Blaugrana kropka p l zatrudniła e, dziewczynę, bardzo ładną dziewczynę, nazywa się Adrianna. Zimowy transfer Blaugrany. Wczoraj zrobili ogłoszenie, wrzucili trzy jej zdjęcia w koszulce Barcelony. Napisali taki no, dwuznaczny, bym powiedział, tekst o, o jej transferze. Wprowadzili tapety, mówią, że będzie widoczna na fanpage'u, że będzie widoczna tu i tam. I tak obserwuję Twittera, jak wszyscy, wszystkich boli o to dupsko. Yy, właśnie ludzie o tym piszą, mówią, żałosne i tak dalej, a ja wam chcę powiedzieć tylko jedno i bardzo, bardzo prosto i bardzo krótko. To wszystko pokazuje, że gość, który to wymyślił, cel był taki, który jest właśnie realizowany. Również przez to, że ja o tym wspominam, z tym, że ja to robię z pełną świadomością, odnoszę, że wrażenie, że wiele osób tego nie robi świadomie. Yy, właśnie przyczynia się do tego, że coraz więcej osób o stronie mówi. Założę się, jakby pokazali wejścia na stronę, jakby to udostępnili, że byłby fajny skok wczoraj. Przełoży się to na klikalność, przełoży się to w takim razie na większe zainteresowanie sponsorów chociażby, na większe wpływy z reklam i tak dalej, i tak dalej. No prosta historia jak drut. Wzięli ładną dziewczynę, będzie twarzą portalu, w cudzysłowie, będzie sprawiała, że ludzie będą klikali. Ci, którzy piszą, że to jest żenujące, też będą klikali, żeby sprawdzić jakieś tam nowe zdjęcie. I taka, ta, taka to jest kolej rzeczy. No, Blaugrana musi, musi. No, podjęli decyzję, ja to zresztą pisałem o tym z Jebzwoleje już jakiś czas temu, że no, podejmują pewne ruchy i to już widziałem jakiś czas, mając na celu zwiększenie klikalności. Ale powiem szczerze, że ja i tak yy, o wiele bardziej lubię tam czytać komentarze niż na F C Barca kropka com, bo nawet, nawet jak, że mnie hejtuje się wszędzie, to to jest normalne, nie przeszkadza mi to, ale tutaj przynajmniej jak jestem hejtowany, to czytam jakieś, wiecie, fajne argumenty. A poza tym przy normalnych tematach, już nie mówiąc o mnie, yy, super, dużo lepsze dyskusje i tak dalej, więc czy mi przeszkadza, że będzie się pojawiała Adrianna na, na stronie? No chyba nawet wręcz przeciwnie. Ale ogólnie fajny, fajny ten shitstorm. I jeszcze raz gratulacje dla gościa, który to wymyślił, bo myślę, że efekty są chyba lepsze niż założył, chyba że zakładał, że będą tak dobre, bo sporo, sporo dyskusji na ten temat, więc cel zrealizowany. Piękne dziękuję za dzisiaj. Lecimy po dwieście tysięcy subskrypcji. Pytacie, czy będą specjale. Będzie specjal, ale dopiero w lutym go zrealizuję, bo on wymaga pracy. Może na ten moment wymyślę coś krótszego. Jak macie pomysły, jaki może być specjal, taki prostszy w zrealizowaniu na teraz, to dawajcie mi znać, przejrzę te komentarze i ogólnie dyskutujemy. Dyskutujemy o herbie nowym, czy logo Realu, w Juventusu, przepraszam, i dyskutujemy o Błaszczykowskim. Nie, o tym nie dyskutujemy. Wiadomo, że nie przejdzie. Dzięki, dobrego wieczoru. Pa, pa!